Twórcy horrorów od Alfreda Hitchcocka po Wes'a Cravena wnieśli do kina więcej niż tylko strach. Oni i inni twórcy kina grozy stworzyli kultowe sceny, które wywarły wpływ na popkulturę i główny nurt hollywoodzkiego kina. W dzisiejszym odcinku chciałem przedstawić wam listę dwudziestu kultowych scen z horrorów, jednak przestrzegam od razu przed możliwymi spoilerami. Jeżeli nie boicie się, że coś wam tutaj mogę zdradzić z fabuły, to serdecznie zapraszam do odcinka, jednak zanim zaczniemy, upewnijcie się, że subskrybujecie już mój kanał, aby być na bieżąco ze wszystkimi filmami. Numer jeden. Scena pod prysznicem w filmie Psychoza z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku. Ta scena, która trwa trzy minuty i obejmuje pięćdziesiąt szybkich cięć, jest podobno najczęściej oglądaną sceną nie tylko w horrorze, ale w całej historii filmu. Czarno-biała krew to syrop czekoladowy, a dźwięk noża wbijającego się w ludzkie ciało powstał dzięki dźgnięciu melona. Marion Crane po okradnięciu swojego pracodawcy w Phoenix i ucieczce do Kalifornii zatrzymuje się w przerażającym małym motelu. Gdy bierze prysznic, aby się odświeżyć i odstresować, widzimy anonimową postać wychodzącą zza rozmytej w mroku zasłony. Postać zrywa zasłonę prysznicową i dźga Marion, podczas gdy piskliwa kompozycja skrzypcowa Bernarda Herrmanna zatytułowana Morderstwo potęguje przerażenie. Scena ta w latach sześćdziesiątych została uznana za jedną z najstraszniejszych w historii kinematografii. Numer dwa. Idą po ciebie Barbaro w horrorze Noc żywych trupów z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku. Noc żywych trupów zdecydowanie nie jest pierwszym filmem o zombie, ale bez wątpienia jest ojcem chrzestnym mnóstwa filmów o zombie, które nastąpiły po nim. W scenie otwierającej rodzeństwo Barbara i John odwiedzają grób swojego ojca na cmentarzu w Pensylwanii. Gdy rozpętuje się powoli burza, która przeraża Barbarę, jej brat zaczyna z niej szydzić, mówiąc idą po ciebie i wskazując na postać znajdującą się kilkadziesiąt metrów dalej. Ku przerażeniu Johna osoba, na którą wskazał, to prawdziwy zombiak, który atakuje jego siostrę, a następnie zabija jego samego. Jest to naprawdę jedna z najbardziej zaskakujących i przerażających początkowych scen w historii kina. Numer trzy. Wielkie odkrycie w dziecku Rosemary z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku. W przedostatniej scenie w dziecku Rosemary tytułowa bohaterka w końcu widzi swoje dziecko po tym, jak powiedziano jej, że urodziło się ono martwe. Podczas gdy dziecko nigdy nie jest pokazywane publiczności, Rosemary jest przerażona. Krzyczy, co się stało z jego oczami, a sąsiedzi zapewniają ją, że z dzieckiem nie dzieje się nic złego i że ma on oczy swojego ojca, ujawniając jej tym samym, że jej mąż nie jest ojcem jej dziecka, ale jest nim sam szatan.
Widzowie nie muszą dostać przerażającego obrazu, wystarczy, że aktorka potrafi go pokazać swoją mimiką i już wiemy, że dzieje się coś naprawdę okropnego. Numer cztery. Kręcenie głową w horrorze Egzorcysta z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku. W filmie wypełnionym przerażającymi scenami, ta, w której głowa Regan kręci się w rytm przyprawiającego o mdłości odgłosu pękających kręgów szyjnych, jest bez wątpienia najbardziej przerażająca i najbardziej znana. Dzieje się tak, gdy tytułowy bohater, ojciec Merrin, oblewa opętaną przez demona Regan wodą święconą i żąda, by szatan opuścił jej ciało. Numer pięć. Królowa balu w horrorze Carrie z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku. Kiedy szkolne łobuzy wybierają Carrie White jako królową balu tylko po to, by zrobić jej okrutny żart, widzimy, jak bohaterka stoi szczęśliwa na scenie. W pewnym momencie uczniowie, chcąc ją upokorzyć, wylewają na nią wiadra świńskiej krwi. Carrie ogarnia szok, a następnie ogromna wściekłość, gdy zdaje sobie sprawę, że to wszystko było ukartowane. Ta sytuacja uwalnia nowo odkryte zdolności telekinetyczne dziewczyny, które ta wykorzystuje do skarcenia obecnych na balu uczniów i nauczycieli. Numer sześć. Obcy wydobywający się z klatki piersiowej astronauty z filmu Obcy, ósmy pasażer Nostromo z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku. Oryginalny film Obcy reżysera Ridleya Scotta zawiera jedną z najbardziej makabrycznych i odrażających scen z udziałem kosmitów w historii kina. W pewnym momencie podczas wspólnego posiłku astronautów na statku Nostromo, jeden z nich zaczyna się czuć nieco gorzej. Gdy łapią go dziwne konwulsje, przyjaciele kładą go na stole i starają się zapanować nad jego szałem, gdy nagle z jego ciała zaczyna wydobywać się mały kosmita. Nie mówcie, że po obejrzeniu tej sceny nie byliście sparaliżowani strachem przy każdym delikatnym choćby bólu brzucha. Numer siedem. Scena w szafie z horroru Halloween z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku. Scena z oryginalnego Halloween, w której Jamie Lee Curtis bezskutecznie ukrywa się przed Michaelem w szafie, jest jedną z najstraszniejszych scen z horrorów. Wydaje się być przesądzonym, że bohaterka nie ma najmniejszych szans i niechybnie pożegna się z życiem. Jedyna droga ucieczki jest przecież zablokowana przez jej oprawcę. Na szczęście okazuje się, że Jamie to nie głupia dziewczyna i na prędce ogarnia broń z drucianego wieszaka, która gwarantuje jej nieco więcej życia i jeszcze więcej występów w sequelach. Numer osiem. Jack Torrance wchodzący do łazienki za pomocą topora w filmie Lśnienie z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku. W filmie Lśnienie istnieje wiele kultowych scen. Być może najbardziej kultowy jest moment, w którym Jack Nicholson wyłamuje drzwi do łazienki, za którymi chowa się przerażona Shelley Duvall. Jackowi udało się za pomocą topora stworzyć na tyle sporą dziurę, że mógł przez nią wsadzić głowę i powiedzieć wszystkim znane Here's Johnny.
Numer dziewięć. Transformacja w wilkołaka w amerykańskim Wilkołaku w Londynie z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku. Scena, w której David Kessler przemienia się w wilkołaka, była bardzo przełomowa w swoim czasie. To bardzo duża scena z wieloma efektami i doskonałą charakteryzacją, za którą film zgarnął Oscara. Oczywiście w późniejszych latach może i pojawiały się lepsze sceny z wilkołakami jak te z filmu Underworld, ale jak na tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty pierwszy rok, to ta była naprawdę świetna. Realizmu wszystkiemu dodawała świetna gra aktora, który przekazał widzom prawdziwy ból, jaki przeżywała jego postać. Numer dziesięć. Ostatnia scena w filmie Duch z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku. Podczas ostatniej nocy w domu nawiedzanym przez złowrogie duchy, rodzina Freelingów zaczyna pakować swoje rzeczy, chcąc się wynieść, ponieważ dom jest opętany i nie ma dla niego żadnego ratunku. Niestety w międzyczasie duchy przechodzą do kontrataku i nie chcą tak łatwo pozwolić rodzinie odejść. Mały Robbie zostaje zaatakowany przez lalkę klauna, Diane pływa w basenie z trupami, a gdy już udaje im się nieco zebrać do kupy, to z podziemi zaczynają wydostawać się gnijące trumny ze zwłokami. Ponieważ dom absolutnie pęka w szwach od zjawisk paranormalnych, Freelingowie uciekają w swoim kombi, oglądając zniszczenie domu w samochodowym lusterku. Ostatnie ujęcie pokazuje ich oszołomionych, rozbitych i poobijanych, gdy meldują się w swoim nowym domu, pokoju w motelu Holiday. Numer jedenaście. Chora siostra w horrorze Cmentarz dla zwierzaków z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. No i jesteśmy w scenie, która jest dla mnie tą najmocniejszą. Do dziś pamiętam, jak mnie przeraziła, gdy jeszcze nie powinienem oglądać horrorów, ponieważ byłem zbyt młody, ale również od tej sceny i od filmu Dyniogłowy wzięła się moja miłość do gatunku, dlatego nie ma czego żałować. W retrospekcji, która zapada w pamięć wielu fanów horrorów, Rachel Creed wspomina, jak jako dziecko opiekowała się swoją chorowitą siostrą. Gdy jej siostra została oszpecona z powodu zapalenia opon mózgowych, Rachel i jej rodzina zaczęli wręcz żałować, że ona nadal żyje. Ta uderzająca scena pokazuje strach i obrzydzenie młodej Rachel w stosunku do swojej siostry w makabrycznych szczegółach. A ciało Zeldy wychudzone i odkrywające kości pod skórą robi okropne wrażenie na każdym widzu. Numer dwanaście. Złamanie nogi Paula w horrorze Misery z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku. Ekranizacja powieści Stephena Kinga jest pełna scen opartych na powolnych torturach, ale jedna z nich jest szczególnie wstrząsająca. Nie ma w niej krwi czy jakiejś graficznej przemocy. To raczej niepokojący moment, w którym Annie Wilkes unieruchamia swojego ulubionego pisarza, aby ten nie mógł uciec z jej domu. Chociaż ta przemoc na ekranie prześladuje nawet najbardziej zagorzałych fanów horroru, książkowa wersja jest jeszcze gorsza. W powieści Annie odcina stopę swojej ofierze siekierą. Później odcina mu również kciuk, gdy Paul narzeka na maszynę do pisania. Chyba żaden twórca nie chciałby takiej fanki. Numer trzynaście. Rozmowa telefoniczna w filmie Krzyk z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku.
Krzyk Wes'a Cravena jest prawdopodobnie najsłynniejszym slasherem wszechczasów. Scena otwierająca film jest jednak zdecydowanie najbardziej kultowym otwarciem horroru i najczęściej cytowanym w historii. Postać Drew Barrymore jest sama w swoim domu i robi popcorn, gdy odbiera telefon od obcego mężczyzny, który pyta ją, czy lubi straszne filmy. Sekwencja szybko przechodzi w skrajnie makabryczną scenę śmierci, której raczej nikt się nie spodziewał. Numer czternaście. Tajemniczy mężczyzna w horrorze Zagubiona autostrada z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. W horrorze Davida Lyncha występują takie gwiazdy jak Patricia Arquette czy Bill Pullman, ale to postać tajemniczego mężczyzny kradnie show, gdy jego przerażająca obecność zajmuje ekran. Początkowo jest przedstawiany jako postać w snach głównego bohatera, aż pewnego dnia pojawia się w prawdziwym życiu, wywołując przerażenie i panikę wśród swoich ofiar. Jego nadprzyrodzona obecność wydaje się nie z tego świata, ale niestety jego maniakalne zachowanie jest aż nazbyt realne. Numer piętnaście. Mike stojący w kącie w horrorze Blair Witch Project z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. W filmie tym trzech studentów filmowych udaje się do lasu w stanie Maryland, aby nakręcić film o lokalnej legendzie. Po zgubieniu się w lesie i nieprzyjemnych przeżyciach całe trio znajduje opuszczony dom. W piwnicy domu ich kamery są rozrzucone na ziemi, dając nam tylko przebłysk ich losu. Jeden z nich stoi natomiast spokojnie w kącie, zanim film się zupełnie wyłączy. Pełna niepokoju scena, która nie rozwiewa żadnych wątpliwości widza i pozostawia go w rozdarciu jeszcze na długo po seansie, potrafi zepsuć głowę każdemu. Numer szesnaście. Scena z kaplicy w horrorze dwadzieścia osiem dni później z dwa tysiące drugiego roku. Założeniem dwudziestu ośmiu dni później jest to, że główny bohater Jim budzi się ze śpiączki w opuszczonym szpitalu po tym, jak Wielka Brytania została zaatakowana przez wirus zombie. Zdezorientowany Jim wpada do kaplicy i odkrywa tam stosy martwych ciał. Potem, gdy wchodzi i krzyczy cześć, zostaje zaatakowany przez szybko poruszającego się kapłana, który teraz jest zombiakiem i po raz pierwszy musi walczyć o życie. Przy bardzo spokojnym początku filmu ta nagła zmiana akcji na walkę o przeżycie naprawdę potrafi zapaść w pamięć. Numer siedemnaście. Scena otwierająca horror Statek Widmo z dwa tysiące drugiego roku. Scena otwierająca Statek Widmo jest tak niesamowita i przerażająca, że jest najbardziej pamiętną częścią całego tego filmu. Podczas potańcówki na statku wycieczkowym mała dziewczynka tańczy z kapitanem. Atmosfera wydaje się być sielska. Nagle przez tłum przebija się ostry drut, obcinając głowy, wypruwając wnętrzności, rozczłonkowując i w inny sposób zabijając każdą osobę na pokładzie, poza małą dziewczynką, która była zbyt niska, by drut mógł ją w ogóle zranić. Numer osiemnaście. Ręka Hansona w strasznym filmie dwa z dwa tysiące drugiego roku.
Rozluźnijmy trochę atmosferę i rzućmy okiem na bardziej komedię niż horror. Lokaj Henson w strasznym filmie dwa grany przez aktora komediowego Chrisa Elliotta wykonuje jedną z najbardziej pamiętnych scen, kiedy używa swojej zniekształconej ręki do zrobienia pire ziemniaczanego i deseru dla grupy studentów przebywających w Hell House. To ordynarny humor, ale niezapomniany i chyba każdy fan horrorów ma za sobą seanse strasznych filmów, więc z pewnością znacie tę scenę. Numer dziewiętnaście. Strzykawki w horrorze Piła dwa z dwa tysiące piątego roku. To bezkrwawa scena, ale wyjątkowo makabryczna. W drugiej odsłonie Piły jedna z ofiar ma dwie minuty na przekopanie się przez stos strzykawek w celu odzyskania klucza. Każdy jeden ruch wprawia bohaterkę w ogromne cierpienie, które widzowie są sobie w stanie wyobrazić i przeżywać wraz z nią. Do tej sceny wykorzystano ponad sto dwadzieścia tysięcy strzykawek ze sztucznymi igłami. Numer dwadzieścia. Scena w wannie w horrorze Ciche miejsce z dwa tysiące osiemnastego roku. Horror Ciche miejsce opowiada o rodzinie, która musi nauczyć się żyć w zupełnej ciszy, ponieważ ziemię opanowały potwory czułe na dźwięk i zabijające każdego człowieka, którego napotkają. Niesławna scena w wannie pokazuje matkę rodziny Evelyn płaczącą w ciszy, gdy w pełni ubrana wchodzi do pustej wanny. Potem widzimy strumień krwi wypływający z pomiędzy nóg ciężarnej kobiety i właśnie wtedy, gdy kobieta jest na ostatniej prostej do urodzenia dziecka, widzimy za jej plecami okropną rękę z przerażającymi pazurami należącą do jednego z obcych. Z jednej strony poród, przyjście na świat dziecka, które z pewnością wyda z siebie dźwięk, a z drugiej strony oprawca, który tylko nasłuchuje, gdzie ma zaatakować. Jedna z najbardziej trzymających w napięciu scen w horrorach.